Cześć, jestem Parkurowiec kropka P L. Zapewne słabo mnie słychać, jeżeli tak, to przepraszam. Jestem chwilowo na dworze, więc jest troszkę zimno i zapowiadam serię, nową serię Minecraft. Bo tamta się już dawno powinno, powinienem poinformować, że się skończyła, bo miałem reset komputera i teraz um, po prostu miałem reset kompa, bo miałem dysk zniszczony. Ale przechodzimy do serii. Nowa seria Minecraft będzie polegać na tym, że sobie tam parę modów dodam. Sorry, bo mi włosy tak latają w drugą stronę. Dodam parę modów i takiego survivala sobie zrobimy. Mhm. Counter Strike będzie na końcu. Czyli to będzie taka ostateczna, ostatnia seria. Sorki. Przeniesiemy się do domu. Do domu się przeniesiemy, jeszcze raz powtórzę. To już jest, już jest cieplej. No, będę stał. Telefon. No, e, co, przedłużyłem trochę minutę, a tam, e, to tak, ta pierwsza seria, to będzie ten Minecraft, potem co są jakieś gry z płyt. E, pff, hmm. Co następne? A nie, nie wiem. Zobaczcie. Dobra, to tylko miała być informacja. Filmy, z filmami będzie słabo, tak gdzie już po rozpoczęciu szkoły, czyli po dwunastego września. Więc do zobaczenia w następnym odcineczku. Czyli może dzisiaj. Pa. Na razie.